Dobry szanownemu Państwu, kłaniam się nisko. 5 rano, jestem na wschodzie słońca, ale zadyma nad horyzontem. Pojechałem na wieś trochę, na kilka dni do moich rodziców. No to więc, żeby nie stracić okazji, byłem troszkę na wschodach słońca, 3 ranki. Zwierzątka muszą być, bo taka tradycja kanałowa przecież. Ale pogoda przepiękna się zrobiła, co? U Was też jest tak super ciepełko? Dajcie spokój, jak środek lata dosłownie. A poranki są no przecudowne, takie ciepłe, takie zamglone, ani kapki wiatru. Cichutko, aż w uszach dzwoni. A co u Was? Humory dopisują, zdrowie jest. Zwariować można w tym świecie, co? Szaleńców. Dobra. Słuchajcie, aha, mamy zadymę nad horyzontem. Zaraz wstanie słoneczko. Kurczę, schrzaniłem robotę, bo tego pierwszego ranka nie przyjrzałem się słońcu dokładnie, a były na nim bardzo interesujące plamy, które zaraz zobaczymy. Tak więc mam te plamy tylko z 2 dni. Wielka szkoda, bo przydałby się jeszcze trzeci dzień, żeby zobaczyć, w jaki sposób one zmieniły pozycję. No ale trudno. Zaraz przejdziemy do tych plam. A na razie... Aha, zaraz, bo tam jest taka chmura. Widzicie tą chmurę nad słońcem? Bardzo wysoka chmura, tam około, ona jest na wysokości około 10 km, nawet wyżej. I zaraz słońce... Tu jest jedna z plam, ale to nie te, o których mówiłem, ale też jest ważna ta plama, zapamiętajcie jej pozycję, bo zobaczymy ją drugiego dnia. I tutaj jest ta chmura i słońce nam wlezie zaraz w tą chmurę. Tu spójrzcie, jak pada światło słońca. Niewielki obszar jak zwykle. I zaraz nam wlazie to słońce w tą chmurę i zobaczymy, jak ono się będzie przebijało. A tu jest ten drugi ranek, tak, dzień drugi, ranek drugi. Słoneczko wstaje i tu będą ta grupa plam, bardzo duże plamy. 3, a następnego dnia to nawet wypatrzyłem 4 plamy. Jeszcze chwilkę, jeszcze momencik. Zaraz zobaczymy. Patrzcie, jaka zadyma też nad horyzontem.
Czarne, gęste powietrze, przez które nic się nie przebije, nawet słońce. A mimo to je widzimy i nawet plamy widzimy. O, i tutaj są te trzy plamy. Bardzo ciekawa rzecz. No kurde, szkoda, że ich pierwszego dnia nie zauważyłem. I zaraz te plamy... Zaraz będzie trzeci ranek, trzeci dzień. A, ta plama jest drugiego dnia, ta górna na północy słońca. Też jest, tak jakby nie zmieniła pozycji za bardzo. Te tutaj dolne teraz ledwo widać już, ale zaraz... Tak jest, tu jest trzeci ranek, trzeci dzień. Najpierw zobaczymy trochę światło, podrasowałem, żeby zobaczyć. O, był bardzo fajny przykład na lokalne światło. I zaraz zobaczymy te plamy. Spokojnie, wytrzymaj ta. Potem w nagrodę pojedziemy na grzyby na chwilę. Ale narwałem grzybów. O, tam jest główne światło słońca. Dobra. I bierzemy się za te plamy teraz. O, tu je widać. I interesujące jest to, że znajdują się praktycznie w tym samym miejscu, co poprzedniego dnia. No schrzaniłem sprawę, bo źle nie zrobiłem takiego zdjęcia, na którym można by było porównać ładnie. Tutaj widać, tu już zjechałem, zmieniłem miejscówkę i przez mgłę tutaj filuję. Mgła robi za doskonały filtr i tu doskonale widać teraz te plamy, nie? To jest ten trzeci ranek właśnie. O, i ta czwarta plama tam niżej. O, i piąta jest nawet. Ja cię kręcę. Nawet sześć by się tutaj można było dopatrzyć. O, i tutaj porównałem dzień wcześniej i dzień później. I tak jakby były no, porównywalnie w tym samym miejscu. A jak wiecie, heliocentryzm nam mówi, że słońce zapiernicza tak w kółko, nie? Także bardzo ciekawa sprawa są te plamy i to... O, a tamta na północy zmieniła pozycję, podeszła troszeczkę wyżej, no nie? Trzeba by było się zająć kiedyś naprawdę na poważnie tymi plamami. Z kilku dni zrobić porównania, jak one się zachowują, czy zmieniają pozycję, czy nie zmieniają, jak i tak dalej, itp. itd. Rozumiecie? Patrzcie, jak parę kilometrów mgły zaburza widzialność słońca, zabija jego blask, a co dopiero setki kilometrów atmosfery. Ale tutaj wracamy do tego pierwszego poranka i tej chmury. Tak, o, i tu już słońce jest pod chmurą, jest ładne, regularne. Ono zaraz straci tą regularność zarysu i gdy nam wejdzie w chmurę.
Jeszcze chwilka. I zaraz skończymy ze słońcem i pojedziemy na grzyby chwilkę. Nie przegapcie. Włazi coraz wyżej. Widzicie, tam już zaczyna się zagłębiać pomału głową, tak? O, głowa jest rozmyta, a nogi ma czyściutkie. Tutaj widać to, nie? I stopniowo wchodząc w chmurę, ono będzie całkowicie traciło swój regularny kształt. Idzie wyżej, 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 wyżej. Widzicie? Nogi słońca są czyściutkie, bardzo ładne kółeczko, a głowa sięgła chmury i jest rozmyta, rozmazana, rozkleksiona. Jeszcze zaraz zrobimy małe porównanie. Wchodzi coraz głębiej w chmurę i zaraz przejdzie na drugą stronę. Tak, już prawie wlazło. O, a tak było pod chmurą. Po lewej pod chmurą, po prawej w chmurze za chmurą. Tak? Straciło całkowicie swój wyrazisty image, że tak powiem. No i koniec słoneczka. Ach, ciach poszło. Jedziemy teraz na grzyby. Ale obrodziło, co? Pełno grzybów w całej Polsce podobno. U was też chodzicie na grzyby, na jagodki? Fajne efekty były po drodze. Dzięki takiemu niskiemu słońcu i mgiełce. Zaraz przejadę troszkę po tych drzewach. O, bardzo ładnie to wyglądało. No kamera tego nie oddaje niestety. Ale fajnie to było widać. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Zaraz będziemy na grzybach. Buch. Ale zarobiłem w ryj. Sarenki, koza z koźlętami. Jeszcze ich wilki nie pożarły. U nas pełno wilków. Dobra, jestem w grzybowym lesie i teraz uważajcie. Uwaga, uwaga, uwaga. Idę, idę, idę. To chyba psiunek jakiś, co? Nie znam takiego grzybka. A co dalej? Tu też psiunek. Ale teraz uważajcie. Patrz tam. Jaki piękny borowiczek, jak z obrazka malowany. To się poszczęściło, a to dopiero początek. Tylko że on jest jakiś trochę taki dziwny. Znacie taki? Widzieliście coś takiego? Taki podgatunek grzyba?
Bardzo dziwna sprawa. Dobra, dziękuję serdecznie, bo zaraz się nie wyrobię. Smacznego, wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Trzymajcie się ciepło w tych zwariowanych czasach. Cześć i pa.